Zamiast piątej kawy dziennie zrób te trzy rzeczy, które naprawdę dodają energii. Ogranicz cukier, serio. Mniej skoków glukozy, mniej zjazdów. Jedz więcej warzyw. Rośliny dają stałą, czystą energię. Rośliny to tak naprawdę zielona krew. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o naturalnym wsparciu dla naszego organizmu, pobierz e-booka, który znajdziesz w opisie. Śpij, nie nadrabiaj Netflixem. Regularny sen to fundament, a badania Mayo Clinic potwierdzają, trzy rzeczy mają większy wpływ na energię niż jakiekolwiek suplementy. A od siebie dodam, że naturalnym, genialnym produktem, który może pomóc Ci w przełamywaniu barier, dodawaniu odwagi, motywacji jest olejek Motivate. Jest to po prostu mieszanka czystych, naturalnych olejków cytrusowych oraz mięty pieprzowej. Genialna, ponieważ ma niesamowite właściwości na nasz organizm, a przede wszystkim możemy je spożywać wewnętrznie dzięki gwarancji C P T G. Link oczywiście znajdziesz w opisie, a jeżeli możesz, dodaj komentarz, co najbardziej wysysa z ciebie energię i podeślij ten film komuś, kto ledwo zipie po południu. A jeżeli chcesz, możesz postawić nam oczywiście kawę. Również link w opisie.